Kurwa.
Nie, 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 nie obracaj siłownika.
Tak! Dobrze! Ale ja nie obróciłem siłownika, kurwa.
Ale czy jest na odwrót? A nie, tak, dobrze, bo to się w tą stronę otwierało.
Nie jest, no. Siemano, siemano. To ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. Jest ze mną Mateusz.
Cześć.
Jest pan majster.
Witam.
Smacznego.
Dziękuję.
Jest siłownik. Ale zanim przejdziemy do odcinka, pora na reklamę firmy Farmat. Maszyny rolnicze. Firma Farmat to jednoosobowe, prężnie działające przedsiębiorstwo sprowadzające maszyny pod zamówienie z zagranicy. Maszyny są najwyższej jakości, wyselekcjonowane przez pana złodzieja, naganiacza, handlarza, prezesa Mateusza. Zamawiając maszyny w firmie Farmat, masz pewność najwyższej jakości obsługi i transportu. Zapraszamy do kontaktu na Facebooku. Czekaj, to musi być tak. Panie. A coś tam jeszcze pomiędzy szło chyba, nie? Kurde.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Nie.
Nie, nie, nie. A co ja wtedy mówiłem, kurwa?
Że to jest zdjęcie siłownika, jak go poskładać, bo ja nie wiedzieliśmy jak.
No. Mateusz zrobił zdjęcie siłownika przed rozebraniem. Znaczy siłownika, tego mechanizmu, bo chyba byśmy nie wiedzieli. Ej, ale nie odpowiedziałeś na pytanie, z czego jest siłownik.
Z nowego nabytku.
A? No i co, najpierw poskładamy siłownik, a potem pokażemy, co to za wspaniałą maszynę. Po co to czyścisz? Założymy, pojedziemy w robotę, to się znowu ubrudzi.
Ucz się dobrej roboty, mnie tak uczyli. Nachyl się tylko, nachyl się.
<laughs> Tak. Jak rozbieraliśmy, to Mateusz kuźwa ze 3 albo 4 razy mi dmuchnął pyłem w oczy, nie? Bo biednemu to zawsze wiatr w oczy i nie będę kończył.
Raz w dupę to nie gej.
Czekaj.
Ale nie wiem, jak brzmi końcówka, wiesz o tym? Pierwszy raz to słyszę.
Ach, ja to muszę wyciąć.
Dobra.
Ło, gdzieś mi machnął tym kurna. Tu jeszcze, panie, bo tu ten lakier schodzi.
O! Ja umiem władać szczotką. Patrz, chłopie.
Ale poszedł. O. <laughs> Pod światło to niewiele widać. Najpierw złożymy siłownik, bo był w regeneracji, tak? Co tu się działo? Tutaj, o, to ła było zepsute było. O, dawaj. Czekaj. Tak?
Celuj, celuj.
Aha. Tak. Kurwa, o nie tak. Tak.
Pokaż. No tak, no. O.
Nie tak.
Nie tak? Czekaj.
<laughs> Kurwa.
Nie, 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 nie obracaj siłownika.
Tak. Dobrze, ale ja nie obróciłem siłownika, kurwa.
Ale jest na odwrót. A nie, tak, dobrze, bo to się w tą stronę otwierało.
Nie jest, no.
<laughs> Kurde, zajmij lepiej sprowadzaniem maszyn, a nie ich naprawą. Kurwa, nie będziesz uczył mnie. Nie, to nie tak, nie może być tak. Co ty kurwa robisz?
Tak, dobrze. I to się wtedy pociąga za sznurek i wysuwa się siłownik.
No ale to musi być bardziej do tyłu, o i tak, o
No to tak, no. To żebym ci godał. Ej, a to właśnie odchylić trzeba, co nie?
A to?
Nie, to jest tylko zagięte. Daj mały śrubokręcik. Daj mały śrubokręcik.
Ale mówiłem, że trzymajcie mnie, bo jak... Nie, jak to mówiłem? <laughs> Jebnijcie go, bo jak nie, to ja to zrobię. Kręć, kręć. Jak żeś takiego złoma,
Jak masz chęć, to se wkręć.
nawet jak nie masz chęci, żeś złoma przywiózł, kurde, to... Ale w jakich pieniądzach?
Ale w jakich pieniądzach?
A, kurwa.
<laughs> To już inaczej się myśli, proszę pana.
Tak to możemy rozmawiać.
Ale to tylko u mnie w firmie.
Dokładnie. Najlepsze ceny.
Trzymaj.
Po co?
Po co to się nogi nocą. A firma nosi nazwę Farmat. Zapraszam na Facebooka.
Tak. Można zobaczyć na Facebooka. Czy to jest lokowanie produktu? Bo jak tak, to muszę w filmie dać, że to jest lokowanie.
Nie.
Nie, nie mam żadnych korzyści materialnych, absolutnie nie.
Jak to nie? <laughs>
A dałeś mi jakieś pieniądze?
Ta maszyna!
Ale mam jedną uwagę, tak się nie skręca.
Tak.
Nakrętko się kręci, a nie śrubą.
<laughs> Ale jak kręcę, to mam łatwiejszy dostęp.
Ale on, ja mu mówiłem to już, jak żeśmy rozkręcali, że się kręci
Daj od dołu.
Przy dokręcaniu się nakrętką obraca, nie?
nakrętką, ale wiesz, że to jest kurna złodziej, handlarz, amator, a nie...
A nie, kurde, śrubą.
To jest złodziej, handlarz, amator.
Bo nie dokręcisz dobrze później.
Dobrze, dokręcimy już na tym, na czołgu.
<laughs>
Ja jeszcze nie powiem, co to jest, ale maszyna solidna.
Ja właśnie miałem powiedzieć, że na tej maszynie <laughs> masz właśnie ten zamek z lokowania produktów. Dobra. Co potrzebujemy?
No dobra, no audycja zawierała lokowanie produktu.
24? 24?
24. Ale to co, to jeszcze trzeba poskładać.
No wiem. Wiem, proszę pana, wiem.
I co żeś zrobił? Ja pierdzielę, weźcie go trzepnijcie, bo jak nie, wy go nie trzepniecie, to naprawdę ja to zrobię w końcu, kurwa, nie?
Ale co? Co? Rusza się to czy nie?
Kurna, jak mucha w smole. No dobra.
Pokaż.
A i teraz jak to było, co? Cwaniaku.
Gdzie jest ta sprężynka? To. Czekaj. Najpierw tu chyba.
To może najpierw właśnie tu chciałem powiedzieć.
A zawleczki macie?
Pociągnij trochę. O właśnie, dobra.
Panowie?
Zawleczki?
No czekaj, bo nie mamy zawleczek.
Nie mamy zawleczek.
Podkładki tam lecą.
Przydałyby się dwie. Dwie takie do rozginania.
To te zawleczki, co Mati kazał mi wyrzucić. Tak było.
Nie przypominam sobie takiej sytuacji.
Nie no, powiedziałeś, dobra, zostaw, zachowaj. Ja je wyrzuciłem, bo się nie nadawały już do niczego. Tu podkładki nie ma żadnej, nie było?
Ja od góry dałem. Styknie.
Po co, kurwa, od góry?
Trzymaj to, no.
Ja podkładkę się daje pod nakrętkę, nie pod śrubę. Jaki kurna majster.
To daj.
<laughs> No jak to teraz? Co, muszę inną podkładkę dać?
Co? Czemu?
Czy znowu wyciągać to chcesz?
Nie no, inną daj. Synek, ja mam cię życia uczyć, ja mam cię życia uczyć. Łukasz, Łukasz.
Kurwa, jakbyś ty mnie życia uczył, to ja bym...
To byś w zimę w klapkach wyszedł.
Nie, potem bym kręcił, kurna, śrubą zamiast nakrętką, nie?
Ale to jest pies, hopie.
No, chyba u ciebie.
Ja jestem życia przez wilki nauczony. Bracie wilku.
Sprężynująca.
Zajebi.
Pasi? Pasi.
Trochę dużo, no ale nie.
To a pierdziele, nikt tego strzelać nie będzie.
Dawaj, no. Masz tam gibkie palce, to kręcaj.
Ty jakbyś śrubą kręcił.
Czasami trzeba.
Masz.
Jaki gość.
Kurde, sobie sypałem. Ja.
Pociągnij teraz, no. Kurwa.
No co pociągnie, jaś nie zabloczył, kurwa.
No dobra, dobra. Dobra, dobra.
O. To się rusza jak tego. Co ty to mi tu odwalasz zamaniane? Jaki kurwa. Złodziej, handlarz, prywaciarz.
No właśnie widzę złodziej handlarz.
Trzeźwy chociaż jesteś?
Co?
Trzeźwy chociaż jesteś?
Co?
Weź kuchni.
Przepraszam.
Nie było tematu.
<laughs> Szefie, a dlaczego młody przyszedł do pracy i już ma lepszą stawkę na start niż ja? Stefek, a kuchni no i no. Przepraszam, szefie. W drugą stronę.
Tak, dobra, dobra, zostaw go.
O właśnie, no.
No, ale to już cofnij do tego miejsca. O, dobra, to co? Na przyczepkę traktorek i wieziemy, nie będziemy nosić.
Kurwa, ja go na barana wezmę.
Idziemy.
A to dokręcę na maszynie, której <clears throat> siuntka nie udupi.
A tam nie udupi, zaraz weźmy, ja biorę siuntkę, ty bierz tego. O. To ci się wbija.
Już lewą nerkę czuję w brzuchu.
Nerkę w brzuchu masz. <laughs>
Tylko lewą czuję po prawej stronie, a prawą po lewej. Łukasz, syrena wyje!
Kurwa, wciula mnie robi, że syrena wyje. Wyje, ale nie nasza. Ty chcesz, żebym ja zawału dostał? Na telefon nie przyszło, to nie nasza. Odczepiony? Odczepiony, można jechać.
O kurde. To bym pojechał. Dalej wyje. Dobra. Nie będę pod słońce pokazywał. Co to muzyk kupił? Nie kupił jeszcze, bo nie zapłacił. I nie zapłaci, kurwa. Ucieknie bez tego.
Ja wracam po traktor tutaj.
Proszę bardzo.
W pakiecie Super Lux.
W pakiecie Super Lux. Rau Kombimat 4,4 metra.
No mówię.
Siuntka podnosi, ale tylko do momentu, jak trzeba podnieść grabki z brony.
Ale do momentu, aż resztę trzeba dźwignąć.
Stan jest ekskluzywny, jak widać. Ty kurwa, ale ze śmiechu.
Niemiec ogólnie płakał, jak sprzedawał.
<laughs> Ale nie, to tu nawet kalamitki są, panie, patrz, to się... Myślałem, że to smarowanie centralne jest. Jakby odrapać całe ziemię i mech i rdzę, to siuntka by to dźwigła.
Sobie kolego chyba żarty.
<laughs>
Ale takie żarty to nie ze mną.
Elegancki. Oczywiście przywieziony przez firmę Farmat, maszyny rolnicze, <laughs> handlarz Leśnica, najlepszy w Leśnicy, kurwa. Nie dlatego, że jedyny przecież. Ale proszę, zobaczcie, kurde. Bronki są na docisku eleganckim,
Hydrauliczny.
hydraulicznym. Pazurki są takie, wiecie.
50% dobrych, 50% złych. Jeszcze ten sezon owie.
Ty to chyba nie byłeś zbyt dobry z matematyki, co? <laughs> Ten sezon jeszcze objedzie, panie, ten kurwa i następny.
Ej, ale zęby znalazłem po 4 zł sztuka na internecie.
4, 8 dych na bronę jedną. Dobra, ja nie wiem, jak ty to chcesz poskładać, bo rozbierać się rozbierało łatwiej. Samo po prostu.
Ja go muszę teraz złożyć. Proszę pana.
Co złożyć?
Go muszę złożyć. Wiesz, dlaczego muszę go złożyć?
Nie.
Bo to chyba tu przez tulejki przechodziło, co nie? A on się tędy wyciąga, do tego jest tu objechany. Przez to, co nie? No.
Nie rozumiem, ale okej.
<laughs> Chyba spróbuję go zbić.
Ale poszło.
A że syknął?
No odpowietrznik, kurwa, nie?
Dobrze, że nie wyjmie.
Przecież nie wąż.
Patrz tam, żeby się schował na równi.
A! Dobrze, bardzo dobra robota.
Dziękuję!
Jak u siebie zrobił. No bo w sumie na razie dalej jest twój, nie? Złożymy bez zawleczek, ja nie mam młodych nóg, żeby biegać o zawleczki.
No czekaj. Daj.
Coś nie gra.
Co nie gra?
Popatrz, co tu się dzieje. Ta tulejka, kurwa, jest.
Jaka kurwa tulejka? Co ty
Ja cię pierdolę w łepetinę.
Co?
To miało całe wyjść tam, kurwa. Teraz tego nie wyciągniemy. Bo to się tu opiera teraz.
Co się opiera? Ale to bolec mu Łukasz.
Trzymajcie mnie, bo ja go je. Ale tu się opiera. Widzisz to?
No i?
Żeś go złożył niepotrzebnie, wystarczyło go całego przesunąć w tę stronę. To on przecież cały w tym chodzi.
A no jo.
No jo. I on w tym rozłożeniu to powinien w ogóle być, to powinno być tak i teraz powinno się go...
Kurwa, będziesz go zaklinował.
A zasram.
O właśnie. No
Ja zawsze muszę przeklinać, jak ja z tobą robię.
<laughs> Widzisz, jak pięknie idzie.
O.
O, pa. Dobra, bo za daleko, kurde.
No co za daleko.
No dawaj, jeszcze trochę.
No jest...
O, dobra. Klinuj.
Wyciąg to. Kurba.
Synek! Synek, ale takiego bicia to nie ma.
No ale to teraz żeś... O kurwa, ale by ci palce ucięło. <laughs>
Widziałem mój śmiech. Daj no bolca.
No tylko żeś niepotrzebnie, kurwa, ten tłok tak chował. Nie, ale to już go, kurwa, już zesrasz się, a nie dasz się.
Co? Ja?
O kurwa, proszę państwa. O! Tak mi rób.
Była ćwiczona.
<laughs> Ty może ja będę tam dmuchał albo odsysał. No i już tyle, dalej nie pójdzie, kurwa, tyle był wysunięty właśnie.
To teraz go schowamy.
No i bardzo dobrze, kurwa.
Kurwa, Czekaj.
Łodbolcy go tam.
No. Masz młotek?
Nie wziąłem.
Serio? Używaj narzędzi jak głowy.
Dobra, pójdę po ten motek do traktora, czekaj. <coughs> To jest siuntka, tu trzeba wozić motek.
To się naprawia młotkiem, no hopie.
<laughs> O ja! Panie, pan dziś kurwa bolce pomylił.
A, czyli jest krótszy i dłuższy. No dobra, no to w drugą stronę.
Ty, ale weź mnie palców proszę.
Ła.
Nie upierdol. Czekaj, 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 bo go trzeba trochę dogiąć.
Ciula po tym.
Może teraz nawet nie będzie trzeba go ciągnąć. Popchnij wajcha, a ja pociągnę.
Ty kogo? Ty to masz łeb. A jakby tak zrobić?
Nie, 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 nie.
No idzie, idzie. Ciągnij. Mocniej.
A daj mi pas. Czekaj, gdzie masz pas? A chcesz go złożyć później?
No kurwa, odepniemy i próbujemy. Dobra, weź to zabierz. Ja już będę tylko stukał, a ty tam namierzaj i wsadzisz bolca i po robocie.
Szukam cię.
To by trzeba było odmuchać?
Ale bo ja bym ten sznurek jeszcze chciał przywiązać.
To ty przywiąż, a ja już podjadę. Jestem ciekaw, czy to się kurwa złoży.
Gdzie się? Nie wiem. Ja.
Generalnie w umowie kupna tego nie było. <laughs>
Chcesz to podczepiać? To na górne też?
Nie, tylko na dolny.
Na dole, żeby go kurde nie przewróciło.
O, żeby się nie przewróciło.
Bez zawleczki?
Jakąś mam.
A z drugiej strony jest, a ty.
Z drugiej strony jest.
Siedzi! Krzyż! O, teraz się napełnia chyba.
To się łatwo.
Ej! Idzie, kurwa, idzie!
Ale coś powoli. Może nie ma oleju w siątce.
Ważne, że działa!
Pięknie. A już go nie składam, bo to... Okej, nie?
Elegancko. Panie. Dobra, hydraulika jest zwolniona, można odpinać. Okej? <laughs>
No.
Nie no. Te przednie luks, popatrz, tu w jednym rzędzie przynajmniej jedna zdrowa jest.
Normalnie to by było trzeba
Naspawać.
i napawać je.
Napawać to się można widokiem. Czekaj, jak zaraz hydraulika <laughs> to nas przygniecie. Dobra, ty to teraz Farmat, ty mi teraz traktora szukaj.
7 zł.
Redliszka.
21 centymetrów. Kupić takich za 7 zł, no to co?
Dobra, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pożegnaj się z widzami. Na razie, cześć.
Żegnajcie, cześć! Polecam firmę Farmat.
Ja też polecam. Polecamy firmę Farmat, tak. Sponsora dzisiejszego odcinka. <laughs> Nara, cześć.